Witaj w Klockaście fanklocków.pl, podcaście dla tych, którzy nie mogą, nie chcą bądź po prostu nie mają ochoty śledzić na bieżąco tego, o czym codziennie donosimy na łamach serwisu fanklocków.pl. Omawiam tu dla Ciebie najważniejsze klockowe wieści z upływającego tygodnia lub danego okresu. Jeśli lubisz i doceniasz pracę redakcji fanklocków.pl, zawsze możesz wesprzeć nas dobrowolną wpłatą w serwisie Patronite, do czego serdecznie zachęcamy. Zaczynamy! Cześć moi drodzy, odgrażałem się na YouTubie, że nie będzie dzisiaj Klockastu, ale jednak troszkę wcześniej wróciłem z wyjazdu i postanowiłem, że nagram go, tym bardziej, że nie działo się ponownie zbyt wiele, aczkolwiek dość obficie, jeżeli chodzi o znaczenie pewnych wydarzeń. Mamy trzy ważne rzeczy, które warto omówić, pomimo tego, że są dość krótkie, dlatego przejdźmy od razu do Klockastu na 15 czerwca 2025 roku. Pierwsza rzecz to oczywiście LEGO.pl i dzisiaj w niedzielę dostaliśmy informację, że szykuje nam się duża kumulacja fajnych promocji na LEGO.pl właśnie oraz stacjonarnie. 19 czerwca mamy otrzymać nowy gratis z hołdem dla książek Jane Austen, który już pojawił się na LEGO.pl i ten gratis będzie dostępny do 27, ale również od 19 czerwca będziemy mieli najprawdopodobniej promocję z dwukrotnością punktów Insiders. Jeżeli połączymy to wszystko z kwiaciarnią, którą możecie odebrać dzięki naszym kodom na fanklocków.pl, to od 19 jest to całkiem przyjemna kumulacja i chyba jedna z lepszych w najbliższym czasie. Co prawda kolejnej promocji z podwójnymi punktami spodziewamy się już w lipcu, bo tak było w zeszłym roku, no ale nie wiadomo, jakie będą gratisy, a do tego nasz gratis z kwiaciarnią odbierzecie tylko do 30 czerwca. Także właśnie po 19 warto się zastanowić, czy nie macie jakichś zaległości, także wśród większych zestawów, bo z podwójnymi punktami właśnie duże zestawy opłaca się brać najbardziej. Oczywiście na fanklocków.pl w okolicach 17-18 czerwca będzie poradnik, w którym powiemy Wam, co kupić, także możecie zajrzeć i na pewno dostaniecie tam więcej informacji na ten temat. Jeżeli chodzi o kwestie stricte legowe, to warto też wspomnieć o ujawnieniu kolejnego zestawu z serii Icons. Będzie to Shelby Cobra. Zestaw nie jest wyceniony jakoś szczególnie źle, zapłacimy za niego mniej niż 700 zł. No i będzie to kolejny samochód do kolekcji ludzi, którzy samochody zbierają. Wśród nich na przykład jestem ja, także ja się cieszę. Co prawda model wygląda trochę jak nieślubne dziecko Forda Mustanga i Caterhama 7, który był w Ideas dawno temu, ale wciąż jest to nowy element kolekcji, także 1 lipca zobaczymy go na półkach, prawdopodobnie w dystrybucji ekskluzywnej, być może później ograniczonej. No i na koniec to, czym żył światek legowy w tym tygodniu, czyli BrickLink Designer Program. Rozpoczęła się sprzedaż setów z edycji piątej, no i mamy oczywiście lekką kontrowersję, bo zmiana nakładów oznaczała właściwie tyle, że Tortuga oraz Transylwania, a właściwie odwrotnie, dostały znacznie zwiększone nakłady. Transylwania do 50 tysięcy, Tortuga do około 40.
Nie jest to oficjalnie potwierdzone, w sensie te liczby, ale widać wyraźnie, że te nakłady zostały zwiększone, no i sporo osób ma do LEGO pretensje, czy też do Bricklinka, o to, że te zestawy nie są tak ekskluzywne. U nas na stronie znajdziecie krótki komentarz dotyczący tej sytuacji. Ja osobiście uważam, że to nie jest złe zjawisko, jeżeli chodzi o składaczy. No a jeżeli chodzi o handlarzy, no to oczywiście jest, ale kto by się tam nimi przejmował, chociaż sam częściowo zaliczam się do tej grupy, bo zdarzało mi się brać zestawy z Bricklinka na handel, to wciąż uważam, że biznesowo jest to bardzo dobry ruch i myślę, że i tak większość ludzi jest bardziej zadowolona. Pomimo tego, że LEGO pewnie może spodziewać się pewnej ilości zwrotów, to wciąż Transylwanię dostanie prawdopodobnie każdy, kto będzie nią zainteresowany, ponieważ zestaw jest nadal w sprzedaży, co jest ewenementem, jeżeli chodzi o Bricklink Designer Program, ale i o tym warto przypomnieć, teraz po 19, jeżeli Transylwania utrzyma się do tej daty, to zgarniecie ją z podwójnymi punktami. Tak samo zresztą jak pozostałe sety z Bricklinka, co może niektórych dodatkowo zdenerwować. No ja na przykład nie jestem zachwycony, że właściwie już wszystko zamówiłem i nie wiem, czy będzie mi się chciało anulować całość zamówień i składać się ponownie, bo to jest związane z kolejną blokadą środków. No ale jeszcze się zastanowię, natomiast miejcie to z tyłu głowy, że jeżeli jeszcze się zastanawiacie, czy z Bricklinka coś zamówić, to lepiej poczekać do 19, kiedy wpadną podwójne punkty Insiders, bo GWP Wam nie wpadną, jako że są to zestawy zamawiane w przedsprzedaży, a tego typu sety nie są premiowane gift with purchase'ami, że tak to ujmę. No i dodatkowo na sam koniuszek mamy zwycięzców edycji 8 Bricklink Designer Program, czy też projektantów, których zestawy zostaną wydane. W tej edycji dostaniemy Coconut Cape, czyli coś dla fanów piratów, taki mały, nieco renesansowy forcik. Do tego będzie balon, no to już jakby kwestia gustu. Będzie również pociąg, będzie również uniwersytet, który na pewno spodoba się fanom buildów miejskich i myślę, że w wielu makietach znajdzie swoje miejsce. I do tego, bo jak żeby inaczej, kolejny zamek, tym razem pod postacią Dustmark Keep, troszkę mroczniejsze i bardziej egzotyczne wydanie serii zamkowej, ale myślę, że i tak znajdzie swoich nabywców. Natomiast te zestawy będziemy kupować w przyszłym roku, konkretnie dokładnie za rok, w czerwcu, także jeszcze macie sporo czasu, żeby się na nie zdecydować, a w międzyczasie możecie sprawdzić u nas na stronie, jak te projekty wyglądają. I na tym kończymy. Czy było krótko, czy było długo, no to zobaczę po montażu. Natomiast słyszymy się bezproblemowo już za tydzień i mam nadzieję, że tym razem będę miał Wam do zakomunikowania nieco więcej. Trzymajcie się i do usłyszenia. To był KLOCkast fanklocków.pl. Jeśli Ci się podobało, to zachęcamy do pozytywnego oceniania, komentowania oraz zostawienia subskrypcji. Przypominamy również o możliwości dobrowolnego wsparcia nas w serwisie Patronite, a w wolnej chwili zawsze możesz odwiedzić nasz serwis, który znajdziesz pod adresem fanklockow.pl.